Cudotwórcza moc. Macie w sobie cudotwórczą moc. Aby zrozumieć tą moc, zajrzyjmy do Księgi Jozuego. Jakiekolwiek miejsce dotkniecie podeszwą stopy, ja dałem je wam. Hebrajska forma imienia Jozue to J, He, Waj, Shin, Ain i oznacza Jehowa Zbawcą. Jak widzicie, obietnica Jozuego nie dotyczyła nikogo innego, tylko jego samego. Jehowa prowadzi taniec życia. My jesteśmy jego tancerzami, a jednak wciąż nim samym, bo wieczne imię Boga to jest jedno ja jestem. Nie ma takiego miejsca, gdzie możecie się udać, nie wiedząc, że istniejecie. Możecie cierpieć na amnezję i nie będziecie wiedzieć, kim jesteście, ale zawsze będziecie wiedzieć, że w ogóle jesteście. Mówicie ja jestem bez wyrażania tego na głos. I to jest Bóg. Nie ma takiego miejsca, gdzie nie byłoby Boga i nie ma czegoś, czym Bóg by nie był. Bo jeśli cokolwiek istnieje, to musi to być Bóg. I wszystkie rzeczy nakazem boskiego prawa łączą się ze sobą. Jeśli weźmiecie sobie na poważnie ideę penetracji, to zrozumiecie, że możliwości tego są zdumiewające. Wszystko na tym świecie penetruje wasze mózgi. Wy penetrujecie mój, tak jak ja wasze. Moje mieszkanie jest kilka mil stąd. Nowy Jork jest już 3000 mil dalej, a miejsce, gdzie się urodziłem, 5000. Ja wiem, że jest to właśnie tam, ale jeśli przyjmuję myśl o wewnętrznym przenikaniu, to wierzę, że te miejsca są także w moim mózgu. Jeśli pragnę odwiedzić mój dom na wyspie Barbados, ale nie mam takich środków ani czasu, by się tam dostać, to mogę wejść w obraz w swojej własnej wyobraźni poprzez wtargnięcie do niego za pomocą ognistego rydwanu kontemplacji myślowej. I zrobiłem to. Ja nie używam już więcej mojej cudotwórczej mocy pochopnie, ponieważ wiem, że po tym, jak sobie coś wyobrażam, nawet o czymś, o czym zapominam, to moje pragnienie spełni się i będę zmuszony doświadczyć tego w tym świecie cieni. Ta cudotwórcza moc może być wykorzystywana do wszystkiego, czego pragniecie. To przenika teraz wasze mózgi i jest tam, gdzie i wy jesteście. Ja wiem, że Barbados jest w świecie zewnętrznym, ale wiem także, że cały jestem wyobraźnią. Wiem, że Bóg jest człowiekiem i istnieje w nas, a my w nim, oraz że wieczne ciało człowieka jest wyobraźnią i jest to sam Bóg. Więc gdy ja, wyobraźnia, wchodzę w obraz, który pragnę zajmować, to żadna ziemska siła nie może powstrzymać tego obrazu od tego, by stał się obiektywnym faktem. A co jest sekretem pozwalającym działać tej cudotwórczej mocy? Uczucie. Rzeczywistość jest kontrolowana przez uczucie, jak też powiedziano nam w 27 rozdziale Księgi Rodzaju. Główny bohater tego rozdziału nazywa się Izaak i ma on dwóch synów, Ezawa i Jakuba. Ezaw przyobleczony jest w obiektywną rzeczywistość, natomiast Jakub reprezentuje subiektywną rzeczywistość, jak tęsknoty, marzenia i pragnienia. Gdy Jakub przebrał sam siebie za obiektywny fakt, Izaak powiedział: Podejdź bliżej, mój synu, tak bym mógł cię poczuć, czy jesteś Ezawem, czy nie. A gdy zapytał, czy naprawdę jesteś Ezawem? To Jakub odpowiedział, jestem. Wprowadź siebie w subiektywny stan, a potem poczuj obiektywność tego stanu poprzez nadanie mu przez wyrazistość zmysłową rzeczywistego tonu. Potem zwiedź sam siebie, tak by uwierzyć, że ten obraz, w który teraz wszedłeś, jest obiektywnie realny. Zrób tak i wejdziesz w stan zwany Izaak. A powiedziano nam, że gdy Izaak ponownie zobaczył obiektywny świat, Ezaw powrócił, a Jakub zniknął. Wtedy Izaak zrozumiał, że sam się zwiódł, ale nie mógł już cofnąć tego błogosławieństwa, które dał subiektywnemu stanowi. I mimo że twój obiektywny świat zaprzecza, że to, co zrobiłeś w swojej wyobraźni, jest prawdziwe, to rzecz, którą sobie założyłeś, jest już w drodze, by wyprzeć twój obecny obiektywny świat i zostać twoim Ezawem. Spójrzcie, w życiu gracie rolę Izaaka, który ma dwóch synów. Ezawa, wasz obiektywny świat, i Jakuba, który jest tym subiektywnym. Wasz subiektywny może wydawać się nierealny, ale gdy wejdziecie w ten obraz w swojej wyobraźni i przyodziejecie go w uczucie, wtedy wasze subiektywne pragnienie nabierze rzeczywistego wyrazu. A ja to robię tak. Gdy zamykam oczy, ten świat gaśnie. I ja, jak Izaak, jestem ślepy na cały zewnętrzny świat. I wtedy wczuwam się w ten stan, którego pragnę. Moim wewnętrznym okiem widzę go dookoła mnie, wyczuwam jego solidność. A gdy pięć moich zmysłów się przebudzi, ja poczuję ulgę, wiedząc, że zostało to już osiągnięte. Gdy otwieram swe fizyczne oczy, Ezaw, mój świat fizyczny, powróci, starając się przekonać mnie, że to, co zrobiłem, było nieprawdziwe. Ale ja robiłem tak wielokrotnie i wiem, że moje pragnienie już zmierza do tego, by spełniło się jako obiektywne. To jest to, co rozumiem przez pojęcie cudotwórczej mocy. To wszystko jest w waszej cudownej ludzkiej wyobraźni, bo jest nią Bóg. Obietnicą dla Jozuego jest Bóg, który sam się obiecał, bo nie ma nikogo innego, kto mógłby grać tą unikalną rolę samego ciebie. Jest jedynie Bóg. Stwarzając sztukę, w której istnieje tylko On, Bóg, reżyser i autor, stał się również aktorem. Jego imię to Jestem. I zanim znam siebie jako Jana, Piotra, zanim wiem, że jestem mężczyzną albo kobietą, to po prostu jestem. Przyoblekając się w to, jakim pragnę być. Jestem bogaty, biedny, znany lub nieznany. I mimo, że mój obiektywny świat nie uznaje tego, co zrobiłem za prawdziwe, to gdy poczuję rzeczywistość mojego pożądanego stanu, wtedy nadaję mu swoje błogosławieństwo i ono nie może już zostać cofnięte.
W tym momencie, w którym to, co subiektywne, staje się dla ciebie obiektywnie realne, nadajesz temu swoje nieodwoływalne błogosławieństwo. Gdy przyobleczesz się w uczucie niedostatku, twój zewnętrzny świat, Ezaw, odzwierciedli to uczucie. Ale gdy przywdziejesz uczucie bogactwa, to nawet jeśli jest to subiektywne, to bądź uważny, bo niedostatek nie będzie już dłużej posiadał twojego błogosławieństwa, bowiem bogactwo zastąpi go. Masz w sobie każdy stan świadomości, a Bóg czyni wszystko widzialnym i wszystkie rzeczy przez boskie prawo łączą się z innymi. Księżyc jest oddalony w przestrzeni, a jednak penetruje on twój mózg i w związku z tym on jest w twoim mózgu. Nie mogę wziąć ciebie ze sobą, by spojrzeć na ziemię z księżyca, ale możesz tam sam również wyruszyć. Możesz dostać się do każdego miejsca w przestrzeni, o jakim pomyślisz, przez samo wyobrażanie sobie tego, że już tam jesteś. Gdy byłem w wojsku, mój dowódca odmówił mojej prośbie w sprawie zwolnienia ze służby. Jego słowo było ostateczne w tym świecie Cezara, ale nie w świecie Boga. Po tego samego dnia ja założyłem sobie, że zostałem honorowo zwolniony i mieszkam w swoim mieszkaniu w Nowym Jorku, 2000 mil stamtąd. Śpiąc na małej pryczy w baraku. Założyłem sobie, że jestem w moim własnym wygodnym łóżku. Jasne dla mnie było to, że nie byłem wcale wtedy na przepustce, tylko zostałem honorowo zwolniony i znów byłem cywilem. W mojej wyobraźni moja żona była w swoim łóżku, a nasza córka w swoim. I potem wstałem z łóżka i podszedłem do okna, aby zobaczyć znajomy widok, który mogłem ujrzeć jedynie z tego miejsca. Widziałem Holly Apartment po drugiej stronie ulicy, podobnie jak Washington Square. Chodziłem po każdym pokoju w tym mieszkaniu, dotykając znajomych przedmiotów i potem wróciłem do swojego łóżka, zasypiając tam, w Nowym Jorku. Tak, jak gdyby to było faktem. Wczesnym rankiem następnego dnia zobaczyłem kartki papieru przypominające wniosek, który złożyłem, a potem długopisem skreśliłem słowo odrzucony i śmiało napisałem słowo zatwierdzony. A potem usłyszałem głos, który mówił: to, co zrobiłem, to zrobiłem, nie rób nic. Wiedząc dokładnie, co zrobiłem, wiedziałem, że zmierzam w stronę obiektywnego tego potwierdzenia i żadna siła na ziemi nie mogła już tego powstrzymać. 9 dni później człowiek, który poprzednio odrzucił moją prośbę, przychylił się do mojego zwolnienia. Powtarzam wam, wszystko jest możliwe dla człowieka, gdy on wie, kim jest. Ty jesteś Jozue ze Starego Testamentu, czyli Jezusem z Nowego, a Jezus, twoja cudowna ludzka wyobraźnia, jest Jehową. On jest twoją świadomością istnienia, ale tak długo, jak rozważasz to, że Jehowa jest kimś innym niż ty sam, nie zastosujesz tej zasady. Musisz być gotowy Porzucić wszystkie swoje obce bóstwa, wszystkich idoli i powrócić do tego jedynego, jedynego Boga, którego imię jest w tobie jako twoje własne istnienie. Jeśli zostałeś wychowany w chrześcijańskiej wierze, wtedy jesteś skłonny wierzyć, że Jezus był kimś na zewnątrz. Ale jak ja mogę poddać go próbie, jeśli jest kimś innym? Nigdy nie było żadnego innego Jozuego czy Jehowy. Jest jeden Bóg, reżyser tego wielkiego tańca życia, gdzie tancerzami jest On sam. Bóg gra rolę nędzarza i tańczy w tej roli ubogiego. Gra także rolę milionera i tańczy do melodii tych milionów. Każda rola jest grana przez Boga. I każdy musi działać stamtąd, skąd jest. Spytaj siebie, gdzie jestem? Jeśli jestem Bogiem, gdzie mógłbym pójść, by nie było tam Boga? Jeśli pościelę sobie łóżko w piekle, to Bóg tam jest. Jeśli zrobię to w niebie, Bóg tam jest, bo wszystko mnie przenika. Nie muszę wykonywać fizycznego ruchu. Po prostu dzięki korekcie swego myślenia mogę przejść z jednego stanu do innego. Pamiętam pewną zimową noc w Nowym Jorku. Wygłaszałem wykład w kościele na Times Square, gdzie zazwyczaj liczba ludzi przekraczała 1000, ale z powodu zimna i śniegu obecnych było może 200 osób. Moja pierwsza książka właśnie została wydana i tej nocy sprzedało się może 50 sztuk. A jako że zarządziłem druk 5000 egzemplarzy, bardzo chciałem uruchomić dystrybucję. Na zewnątrz była burza, a ja mówiłem wtedy o cieple Barbados, o palmach i zapachu tropików. I gdy się położyłem, to poczułem, że jestem w domu mojej matki na Barbados. Słyszałem szelest liści i czułem tropikalny klimat. A potem nadszedł telegram, że moja matka umierała i powinienem wracać do domu. W ciągu 24 godzin wraz z żoną płynęliśmy już na Barbados. A to ja sam się tam umieściłem. I teraz musiałem wypełnić swój wyobrażeniowy akt. Nawet wtedy, gdy tamten czas nie był wcale dla mnie dogodny. Dlatego nie lekceważę swojej cudotwórczej mocy. Gdy proszę was o to, byście postawili się w konkretnym stanie, to mam na myśli, byście odczuli to jako rzeczywiste, a rzeczywistość tego jest kontrolowana przez uczucie. Przyjdzie czas, gdy to, co czuliście, zmieni się albo wygaśnie i odkryjecie, że to, co mieliście za prawa natury i nauki, wcale nie jest tym, czym wam się wydawało. Ta cudotwórcza moc jest w was i może być używana świadomie, gdy wiecie, kim jesteście. Ale gdy klękacie, by modlić się do zewnętrznego Boga, to nie znacie tej mocy. Czy jesteście w kościele, czy w barze, to Bóg tam jest, a gdziekolwiek jest Bóg, to tamto miejsce jest święte. Bar jest tak samo święty jak kościół, gdy przebywacie tam, wiedząc, kim jesteście. Nie ma znaczenia, gdzie jesteście i o jakiej porze. Możecie zawsze uruchomić swój umysł i nadać wszystkiemu rzeczywistości poprzez uczucie. I chociaż wasz obiektywny świat będzie odmawiał przyznania realności temu subiektywnemu stanowi, to on będzie już zmierzał w stronę spełnienia.
My zawsze czynimy wyobrażanie, choć czasem jesteśmy zupełnie nieświadomi tego, co robimy. Yeats powiedział kiedyś: nie możemy być nigdy pewni, czy to nie jakaś kobieta stąpająca po prasie w winiarni nie była tą, która rozpoczęła tą subtelną zmianę w męskim umyśle. Albo że to uniesienie, przez które tak wiele narodów złapało za miecz, nie zaczęło się w umyśle jakiegoś młodego pasterza, kiedy rozświetliło na moment jego oczy, by zaraz pójść swoją drogą. Ktoś będący w więzieniu, czujący, że społeczeństwo wyrządza mu krzywdę, może być przyczyną samozapłonu świata przez samo wyobrażanie sobie wyrównywania rachunków z tymi, którzy go tam zamknęli. I chociaż ci, którzy mu to zrobili, czują się bezpieczni, to nie rozumieją, że ten człowiek, mimo że jest w więzieniu, to jest Bogiem, który używa swojej cudotwórczej mocy. Gdy wiesz, że jest tylko jeden Bóg, to czy chciałbyś kogoś skrzywdzić? Zrozumiałbyś, że żaden człowiek nie może nigdy zastrzelić kogoś innego, bo nie ma nikogo innego. Nie ma nic poza Bogiem i On jest jedyną rzeczywistością. To jest szema, wielkie wyznanie wiary. Słuchaj Izraelu, Pan naszym Bogiem, Pan jest jeden. Noś to w umyśle i nigdy nie popełnisz błędu. Jeśli Bóg jest jeden, to nie może być kogoś innego. Jestem jednym ciałem, pofragmentowanym, by ożywić ten poemat. Gdy zbiorę się w całość, odbuduję świątynię, którą zniszczyłem, gdy rozmyślnie sam się porozrzucałem. Martwe kamienie znów ożyją. Jeden za drugi, każdy fragment wraca do tego samego ciała, czyniąc je bardziej świetlistym, bardziej przezroczystym i bardziej stwarzającym, bo Bóg jest wiecznie rozszerzającą się istotą. Ta cudotwórcza moc jest twoim cudownym ludzkim wyobrażaniem. To jest Bóg. Człowiek jest w całości wyobraźnią i Bóg jest człowiekiem, istnieje w nas, a my w nim. Wieczne ciało człowieka jest wyobraźnią i jest nim sam Bóg. Chrześcijanie nazywają wyobraźnię Jezusem, a Żydzi Jehową. Tradycyjni Jezus i Jehowa są idolami, bo prawdziwe imię Boga to Jestem. Wierzcie w ludzką wyobraźnię, jedynego Boga, świadomie używajcie swojej cudotwórczej mocy. Gdzież moglibyście pójść, nie wyobrażając sobie tego? Nieważne, gdzie jesteście, wyobrażacie sobie, jesteście świadomi bycia tam. Noworodek nie wie, kim jest, gdzie jest, ani czym jest, ale wie, że jest. I to jest Bóg. On jest twoją cudotwórczą świadomością, cudotwórczą mocą wyobrażania. Mam nadzieję, że potraktujecie to poważnie i nauczycie się świadomie wierzyć w wasze wewnętrzne przenikanie.
Wszystko przenika wasz mózg. Albo nie bylibyście tego świadomymi, czy to jest dobre, złe, czy obojętne. Nie musicie wsiadać do pociągu, łodzi czy auta, by się gdzieś dostać. Wszystko, czego potrzebujecie, to dostosowanie waszego myślenia. Afirmujcie. Ja mam to teraz i nalegajcie na to, aż poczujecie ulgę posiadania tego. Potem wróćcie do swoich spraw, wiedząc, że ścieżkami, o których nie wiecie, zostaniecie doprowadzeni do spełnienia tego, co zrobiliście wewnątrz was. Nie musicie świadomie określać serii wydarzeń, na które natraficie. One po prostu ujawnią się w waszym świecie. Możecie poznać kogoś, kto pozornie jest obcy. Ktoś inny może się pojawić i po namyśle to im możecie przypisać zasługę waszego sukcesu, ale oni jedynie odegrali swoje role, bo nakazem boskiego prawa wszystkie rzeczy łączą się wzajemnie. Inni przenikają ciebie tak jak ty ich, bo wszyscy jesteśmy jednością. Jeśli ktoś ma odegrać rolę potrzebną, by po tym szczeblu wejść na drabinę, to on ją zagra, nawet o tym nie wiedząc ani nie wyrażając zgody. Nie myślcie o ludziach, ale o tym, jakiego zakończenia chcecie. Kształtujcie swe życie mądrze poprzez stawanie się świadomymi tych pragnień, które tworzą się w waszych umysłach, bo bez pragnienia nie byłoby żadnej mocy w życiu. Twoją linią zasilania jest ja jestem, a twoje pragnienie żarówką. Niemożliwością jest, by żarówka zaświeciła, gdy nie jest podłączona do zasilania. Tak samo jest z wami. Musicie podłączyć swe pragnienie do waszego ja jestem, by mogło zaświecić i zobiektywizować się dla was. Obdarzajcie cudownymi darami wszystkich, których spotykacie, bo wszyscy są wami wypchniętymi na zewnątrz. Przyjmijcie jakąś szlachetną ideę, jakiej chcielibyście doświadczyć i dostosujcie do niej swe myślenie dzięki uczuciu, które sugerowałoby jej spełnienie. Uczucie nada temu rzeczywisty wyraz. Popatrzcie na świat z tego punktu. Potem otwórzcie swe oczy na wasz obiektywny świat i mimo że on będzie zaprzeczał temu, co zrobiliście, to wy umożliwiliście już narodzenie waszego pragnienia. I nic nie powstrzyma go przed spełnieniem. Przeczytajcie uważnie 27 rozdział Księgi Rodzaju, pamiętając o tym, że wszystkie te postacie, o których tam czytacie, są personifikacjami waszych wewnętrznych stanów. I tak jak Izaak, macie zawsze dwóch synów. Jeden przedstawiający wasz obiektywny świat i drugi, który jest waszym subiektywnym światem. Ta opowieść mówi wam o tym, jak za sprawą odczuwania przyoblec się w subiektywne pragnienie, zanim nie wyprze ono swego obiektywnego brata. W ten oto sposób przemieszczacie się z jednego stanu do drugiego, aż osiągniecie stan zwany Jezusem. Wtedy historia napisana w Ewangeliach spełni się w was i zostaniecie obsadzeni w głównej roli. Tylko to doświadczenie może ocalić was przed tym światem Cezara, bo poprzez to odtworzenie w sobie historii Jezusa Chrystusa zostajecie zbawieni.